Coraz większym zainteresowaniem cieszy się model product as a service, rozwiązanie as a service, czyli de facto niekoniecznie kupowanie za twardą gotówkę danego produktu, tylko wykorzystanie go w swojej infrastrukturze, jego mocy, czy przetwarzania, czy składowania, czy backupu w naszych rozwiązaniach. I teraz w jakich modelach możemy to zrealizować? Dell Technologies, może zaczynając od tego, że ma swój sposób finansowania produktu, czyli dziś Państwo możecie od nas w modelu de facto powiedzmy leasingu dostać dane urządzenie na dwa, trzy, cztery lata, zależnie od tego. On nie zostanie Państwa własnością, używacie go przez okres, na który się umówimy, płacąc raty uzgodnione, miesięczne, kwartalne, roczne, to już jest dynamiczny system. To jest taki pierwszy krok, czyli finansowanie, leasing, tak? Częściowa usługa finansowa, można powiedzieć. Możemy to nazwać Managed Services, choć bliżej do Managed Services jest w naszym modelu C S P, czyli Cloud Service Provider, z dużym akcentem na Service Provider, czyli nasi partnerzy, czy operatorzy, czy inne podmioty na rynku w tym modelu, oni kupują dany sprzęt od nas i świadczą podmiotowi kolejnemu usługę. Usługę na przykład Backup as a Service. I w tym momencie oni, oni jak gdyby zastanawiają się nad tym, czy ten model jest opłacalny, czy ten model zwraca się, czy amortyzuje się to urządzenie, ale dla klienta końcowego jest to usługa, czyli klient końcowy nie musi kupić urządzenia, on kupuje usługę, tak, w tym modelu. W takim modelu może funkcjonować nawet P C as a Service, czyli pewien podmiot, i my też jako Dell ten model wdrażamy, pewien podmiot oferuje komputery na określony okres z usługą miesięczną, kwartalną ponownie. I tu jest też ciekawe, że w tym modelu możemy pójść dalej. Możemy zapewnić nie tylko wgranie obrazu systemu operacyjnego, ale również aplikacji, która jest potrzebna danemu użytkownikowi. A po okresie skończenia tego, tej usługi możemy na kolejny komputer, nowszy czy inny, jeśli się zmienia zapotrzebowania, wgrać ponownie te aplikacje i te dane danego użytkownika. Czyli jak gdyby w tym momencie zdejmujemy z, z, z głowy działu I T problemy związane z instalacją, z utrzymaniem, z kopiowaniem danych, z backupowaniem ich, to wszystko jest po stronie właśnie usługodawcy. Więc te modele się rozwijają. To jest ten P C as a Service, Backup as a Service, Storage as a Service. Natomiast jeszcze kolejnym modelem, o którym zaczynamy mówić w Dell Technologies, to jest na przykład Computing Power as a Service, czyli umawiamy się na pewną opłatę za serwer, tak, ale później będziemy taryfikować potencjalnie Państwa za wykorzystanie procesora, czyli za pewną funkcję. Tak samo jeśli chodzi o, o, o storage, umawiamy się, że jest pewien koszt wejściowy za urządzenie, za macierz tak naprawdę, ale za jej wykorzystanie taryfikujemy. Jeśli nie jest wykorzystane w stu procentach, ten koszt powinien być niższy, jeśli jest wykorzystane w połowie.
To są modele, które są dyskutowane i rozważane w tej chwili w coraz większym stopniu, ponieważ klienci chcą płacić dokładnie za to, co użyli. Tak? I te, i, i te modele też potrafią być bardzo dobrze skalowalne z, z punktu widzenia finansowego, jak i efektywności. Także jest tych rozwiązań kilka e, i my je oferujemy oczywiście w wyniku dyskusji, bo to też bardzo zależy, jakie potrzeby ma klient. Czasami klienci wolą zakupić sprzęt, posiadać go na własność, mieć pełną kontrolę nad wszystkim lub wliczać w pewnym sensie koszty infrastruktury do swoich usług, które świadczą na rynku.